Gertruda z Zaplątanych to Meg z Herkulesa. Z całą pewnością być może. No chociażby patrzcie na to.
Big lug.
You big lug.
No ale nie chodzi tylko o tą jedną scenę, to cała wielka teoria, jaką wygrzebałem z zakamarków internetu i powiem szczerze, ma trochę sensu. Można by pomyśleć, że obie fabuły dzielą stulecia oraz przestrzeń, ale w sumie obydwa elementy nie są problemem. W momencie, kiedy A. wkalkulujemy króla, który podróżuje bardzo daleko, tak jak y, potrzeba, żeby uratować swoją umierającą żonę w ciąży, oraz B. istnienie w tym uniwersum magicznego kwiatka, który daje wieczną młodość. I przy okazji wyjaśnię też, dlaczego kwiatek reaguje na śpiewanie. Więc tak, teoria zasadza się na tym, że w momencie, kiedy mały Herkules zostaje porwany z Olimpu przez Bula i Panika, czyli te dwa demony Hadesa, to scena, w którym on świecąc, bo tam bogowie świecą w tym uniwersum, przenika przez chmury, jest bardzo podobna do tej sceny z retrospekcji z Zaplątanych, gdzie jest powiedziane, że kropla słońca spadła w ziemię i ten kwiatek wyrósł. I oczywiście to, co słyszymy w Zaplątanych, to jest trochę niewiarygodny narrator, bo mówi to jedna z postaci i powołuje się na podania z przeszłości, więc no wiadomo. A i w tej retrospekcji pada jeszcze takie określenie jak Sundrop, a przypomnijmy sobie, jak Hades w zasadzie nazywał Herkulesa?
Sunspot. Sunspot.
W każdym razie miejsce, w którym Herkules zrobiłby swój boski touchdown, byłoby miejscem, w którym później wyrósł ten kwiatek. I ten kwiatek może mieć coś wspólnego z tą miksturą, która była podawana Herkulesowi, żeby go uśmiertelnić. Niektórzy mówią coś o tej kropli, która spada z potłuczonej butelki, ale powiem szczerze, to nie ma za wiele sensu, bo ta mikstura miała uśmiertelnić, a nie zachować jakieś elementy nieśmiertelności. Jednocześnie Herkules na końcu animacji odzyskuje nieśmiertelność tylko po to, żeby ją oddać, żeby być razem z Meg na ziemi i stać się śmiertelny. I teraz co tu trzeba dodać? Skoro stał się śmiertelny, to wcześniej czy później Moiry, czyli panie łaskawe, czyli te trzy wiedźmy, które przecinają linię życia, pewnie przecięły jego linię życia i sobie umarł. No a jeżeli przecięły jego linię życia szybciej niż przecięły linię życia Meg, no to została ona sama. I teoria zakłada, że poszukiwała ona wtedy miejsca, w którym Herkules właśnie zaliczył przyziemienie i w którym pojawił się później ten kwiatek jako ostatni aspekt jego nieśmiertelności. No i być może część jego odbiła się w kwiatku, albo część kwiatka odbiła się w nim. W każdym razie kwiatek w jakiś sposób jako aspekt jego osobowości reaguje na Meg, albo na to śpiewanie, albo na jedno i na drugie. Jednocześnie sama piosenka jest dość ciekawa, bo mówi o odwracaniu czasu, zwracaniu skarbu, który się utraciło, trochę tak jakby chciała odzyskać zmarłego męża. Jednocześnie jest też coś o odwracaniu się przeznaczenia, w sensie fate po angielsku, a w zasadzie fates w liczbie mnogiej, a pamiętajmy, że fates w liczbie mnogiej to są dokładnie te panie łaskawe, co przecinają te linie życia, więc brzmi to trochę tak jak prośba o przywrócenie życia jej męża. Najwyraźniej jednak nie zadziałało to do końca zgodnie z przeznaczeniem, bo jedyne co uzyskała Meg wtedy to młodość, którą da się odnawiać ponownie śpiewając. No i być może przez to stała się trochę zgorzkniała i wkurzona na całą sytuację.
Ale stała się nieśmiertelna. O ile miała kwiatek, bo jak ten król zawinął jej kwiatek, to przestała mieć kwiatek i zrobiła się troszkę jeszcze bardziej zirytowana. Potem jak moc kwiata przeniosła się na Roszpunkę, no to nie chciało się jej pewnie podróżować z dzieckiem aż z powrotem do Grecji, więc osiedliła się nieco bliżej. Ciekawa rzecz następuje też w momencie, w którym ona pozwala Roszpunce uratować Juliana. Bo to jakby nawiązuje do oryginalnej historii Meg z Herkulesa, bo tam był wątek, w którym Meg oddała życie za swojego narzeczonego, a i tak skończyło się to źle, więc być może ona chce nauczyć ją mniej więcej tego samego, czego sama się nauczyła, czyli że nie warto. Muszę przyznać, pełen szacun, absolutnie ciekawa sprawa.